Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hearthstone'a. Moi drodzy, w-, dzisiaj rozegramy sobie karczemną bójkę, mamy czwartek, no i przejdźmy do gry. E, swoją drogą dla tych, którzy oglądają Warcrafta trójkę na moim kanale, przepraszam, że wczoraj nie było, e, ale U P C miał jakieś problemy i nie miałem neta. Nieważne, symbole Azeroth. Zdarzyło ci się dobrać zaklęcie, gdy potrzebny był stronnik, nigdy więcej. Twoja talia składa się z trzydziestu kruczych symboli, więc od ciebie będzie zależeć, co odkryjesz. Coś nowego, zdecydowanie coś nowego. Jest to kolejna gra typu masz trzydzieści takich samych kart, yy, i R N G zdecyduje o reszcie. Chociaż tu w przypadku kruczego symbolu nie jest to aż tak bardzo widoczne. E, zagramy sobie magiem. E, nie jest to aż tak bardzo widoczne ze względu na ten wybór, którego dokonujemy, tak? Po pierwsze, e, czy zaklęcie, czy stronnik i po drugie, e, mamy trzy karty do wyboru, tak? Więc, e, to R N G jest troszeczkę zminimalizowane, ale no wiecie, mm, czasami z kruczego symbolu może wam wypaść, e, jakiś krab, a czasami jakaś fajna legenda, która może zaważyć o losach waszej gry. No, teraz będziemy mieli trzydzieści takich kruczych symboli, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mm, swoją drogą, w ogóle pierwszy raz teraz siadłem do nagrywania Hearthstone'a i na moim kanale zaczęły się pojawiać, e, odcinki z ostatniego turnieju Game War Zone. Z tego co widzę, hmm, nawet wam się podoba. To jakieś te wyświetlenia są. O, no i co?
Prosisz się o lanie.
Mi również się to podoba, więc oby tak dalej. Dobra, tu sobie wymienimy, a nuż jakieś tam inne zaklęcie, czy, e, coś tam siedzi. Bo na przykład jak, e, była taka czemna bójka, gdzie mieliśmy, mm, trzydzieści pająków, to, e, tak naprawdę mieliśmy dwadzieścia pięć pająków i pięć zaklęć, tak? No dobra, mamy bardzo fajnego top decka. E, od razu sobie tego użyjemy i zobaczmy. <gasps> Uczennica czarownika. O, czy wy to widzicie? Nie, no to teraz mamy już raczej wygrane, tak? Um, nie no, grabieżca krwawych żagli raczej nie. A może? Nie, we, dobra, weźmy ją. O, weźmy ją w drugiej turze i tak zagramy uczennicę czarownika, żeby móc dobrać sobie czterech stronników. No i zobaczymy, co na to nasz drogi druid. O, Okej. To za zero lecimy. Odkryj stronnika. No, powiem wam, że Alexstrasza jest bardzo kusząca, ale może to Pantera? Weźmy Panterę. Nie mam pojęcia, czy my dotrwamy w ogóle do dziewiątej tury, czy zdążymy w tym czasie zabić naszego przeciwnika, czy też nie. Yy, na razie lecimy. Uuu. Żarzyciel. O. Myślę, że tutaj jeszcze odkryjemy jakiegoś stronnika. Hmm, to może nie. Kapłanka może być dobrym wyborem. I weźmy jeszcze jakieś zaklęcie. Weźmy jakieś zaklęcie. Hmm. W sumie to nie jest takie głupie. To nie jest takie głupie, bo teraz druidowi jest znacznie ciężej zabić naszą uczennicę czarownika, dzięki czemu w kolejnej turze będziemy w stanie mm, jakoś ją tutaj pokarać. Znaczy, będziemy w stanie jakoś pokarać naszego druida. Mm. Żarzyciel w stół. Zagramy sobie zaklęcie i odkryjemy zaklęcie. Mm, Okej. A nie, to... Kurde, to było głupie. Źle policzyłem. Mm, mój błąd. Ale okej. Pozbądźmy się tego taunta. Skipnijmy turę. O... Strasznie źle to zrobiłem. Mm, bo coś, coś mi się tam ubzdurało, że e, tą naginaczkę będę mógł w tej samej turze zagrać. No ale nic, czasami się tak zdarza. Zaraz coś podziałamy. Mm, zastanawiam się, co teraz brać. Chyba... Chyba zaklęcie. Chyba zaklęcie będę chciał tutaj wcisnąć. No, widzę, że druid się tutaj rozkręca.
Kolejna noc na łowach.
Okej. Okej, okej. Mm. Ha. Weźmy jakieś zaklęcie. O, w sumie możemy zagrać tak. Mm. Możemy zagrać tak.
I dograć jeszcze stronnika. Dograć jeszcze stronnika, zaatakować w twarz i tyle. Nie jest źle. Nie jest źle. Ja musiałem tylko sprawdzić na chwilę, kto do mnie tutaj wydzwania. Neutralizacja. No, my dostaniemy dzięki temu dwie karty. Więc mi to jak najbardziej pasuje. Mm, kruczy symbol tutaj dał naszemu przeciwnikowi tańczące miecze. A, a my się teraz zastanowimy. Hmm. Potrzebujemy jakichś stronników. O, no myślę, że to Toshli jest całkiem fajne. O, hmm. Dobierzmy tutaj. Jakie jest zaklęcie? Weźmy jakieś zaklęcie. Hmm. Pirowybuch może nie. Echo Mediva. Niech będzie Echo Mediva. Mm. To na pewno zabijamy. I weźmy jeszcze jedno zaklęcie. Smocze zionięcie wydaje się całkiem dobrą opcją. No i teraz, szczerze powiedziawszy, jesteśmy w bardzo fajnej sytuacji, bo mamy masę kart na ręku. O, i będziemy mogli to fajnie skopiować za pomocą tego Echa Mediva. On w ogóle dobiera z tego kruczego symbolu jakiś krab i nie powiedziałbym, żeby to były jakieś świetne zagrywki z jego strony. Hmm. Ale co z tym zrobić teraz? Na początek dobierzmy zaklęcie. O, duplikacja raczej nie. O, tutaj dajmy buffa.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Tego spingujmy
Giń, szczurze lądowy!
i zabijmy.
No i cały czas mamy tutaj przewagę. W kolejnej turze postaramy się wcisnąć w stół Toshleya i jeszcze kruczy symbol zagrać. Znaczy w odwrotnej kolejności, bo kruczy symbol może dać nam lepszą opcję. No w ogóle bardzo fajny rewers. I Mechokoto dźwiedź. Co z tym zrobić teraz? Fireball by się przydał. Przydałby się jakiś fireball. Dziękuję. O, dziękuję. To sobie zabijemy. To sobie zabijemy. No i do ataku. Za trójeczkę w twarz. I zobaczymy, co na to nasz druid. Mm. Tylko martwię się, że jak on przez cały czas nie zagrywa tych kreatur, on mógł sobie uzbierać całkiem, całkiem fajnych koksików na swojej ręce. Ojej. Co to jest? Na koniec swojej tury daj losowemu stronnikowi plus jeden plus jeden. Okej. Wow. Eee, i co, co ja mam teraz z tym zrobić niby? Mm, zaklęcie. Dobra, weźmy ten niestabilny portal. Zaklęcie, jakiś fireball. Mamy zamieć i jej sobie użyjemy. Jej sobie użyjemy, tego zabijemy. No i zostaje nam kreatura sześć cztery na stole, która jest zamrożona i na razie nie stanowi żadnego problemu, bo mamy smocze zionięcie. O, to już stanowi większy problem. Zdecydowanie. Hmm. Co ja mam z tym zrobić? Jakieś zaklęcie ponownie. Hmm. Okej. To może być. Możemy zagrać tak. Możemy zagrać tak. Zabić tego. O, zabić tego dinozaura.
No i jeszcze zagrać tutaj działką. No i stół mamy czysty, ale kurczę, cały czas nie możemy przejąć tej inicjatywy, bo odpowiadamy na zagrywki tego druida i mamy martwe karty na ręku. A to nie jest aż takie straszne. Mm, okej. To nie jest aż takie straszne, bo mm, dzięki temu my możemy wystawić znac- znacznie mocniejszą kreaturę na stół. O, zaraz zobaczymy, co to będzie. Uuu! Arcymag Antonidas, no proszę, proszę. Mm, dobra. Prowokacja. Mm. Wrzucimy też tego szkarłatnego czyściciela. O! Wszystkim stronnikom zagonią. Aha, to nie załapałem tego w takim razie. A tutaj damy prowokację. No i tyle. Tyle w temacie. Zobaczymy, co on zrobi z tym berserkerem. No, na razie musi atakować w naszego Tuszleja, Toszleja. A my w kolejnej turze będziemy mogli mm, jakoś go tutaj zabić.
Dołącz i zgiń! Mnie to jedno.
U, na kompost. No dobra. Niech będzie na kompost. No my mamy Illidana, który jest dość mocny. Nasz Epic H D przyjmuje na siebie obrażenia. Bardzo mi się to podoba. Mm, hmm. A my zagramy sobie w ten sposób. On za każdym razem, gdy zagrywasz kartę. Mm, zobaczmy, co dostaniemy z niestabilnego portalu. Mm, Okej, wirujący iskrobot. Jest całkiem niezły. Mm, jakiś kruczy symbol. I weźmiemy sobie zaklęcie.
Kończy się czas.
O, i zapomniana pochodnia jest całkiem ok. I weźmiemy sobie jeszcze poszycie, żeby nasz Illidan e, za szybko nie zginął.
No. I sytuacja jest opanowana. Chyba że mi zagra jakiegoś swipe'a, ale... No zobaczymy, czy ten kruczy symbol mu w tym pomoże. Przyznam, że strasznie długa walka. O! No to pomógł. Kruczy symbol mu pomógł zdecydowanie. A on jeszcze sobie dobierze kartę. Zobaczymy, co jeszcze wypadnie mu z kruczego symbolu. A my w kolejnej turze Antonidas, zabicie tej przywódczyni kultu. No i tyle. Myślę, że on nie będzie miał co zrobić z Antonidasem. Myślę, że nie będzie miał co z nim zrobić. No. Bardzo fajne combo. Fireball do ręki, Fireball do talii. O, także nie jest źle, tylko mamy dwanaście kart i to jest trochę mało. No ale z tym już nic nie zrobimy. Potrzebujemy jakichś stronników.
Gdzie mam uderzyć?
Dobra, to to nie problem. To też nie.
Poddaję tę walkę.
No. Nie miał tutaj dużego wyboru, bo zostawienie Antonidasa na stole to jest samobójstwo, tak? No ja teraz mógłbym fireballami ściągać mu co turę pod dwie kreatury, tak? Także nie był w stanie się przeciwstawić Antonidasowi. W ogóle <laughs> dostałem zadanie mistrza zaklęć. Rzuć czterdzieści zaklęć, już mam trzydzieści z głowy. Dobra, zobaczmy, co się pojawi w naszym pakiecie. I siadam od razu do renderowania. Wątpię, żebym się wyrobił na godzinę osiemnastą, ale o dziewiętnastej myślę, że spokojnie odcinek powinien się pojawić na kanale. Mamy druida szponów, jakiegoś żmija many. O! Złoty Tauren wojownik, który wygląda dość kozacko, muszę przyznać. Dobra, moi drodzy, w tym odcinku to wszystko. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, zobaczcie również inne filmy na moim kanale. Ja natomiast żegnam was i do usłyszenia. Na razie trzymajcie się. Cześć!